Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj co obiecałem konkurs. Kto zasubskrybuje mój kanał, kto zostawi tego dzwonka przy subskrypcji, to będę wdzięczny i pewnie macie tam takie coś jak nowy efekt łapki w górę i oczywiście to będzie konkurs na 10 tysięcy robuxów. Pewnie to chcecie. Albo na 10, albo na 10 złotych. Kto zasubskrybuje, to powie mi, że trzeba zasubskrybować Szymona 1231, to i kto da komentarz i łapkę w górę i 12 subskrypcji jeszcze, gdy dobijemy, to będzie konkurs na 10 milionów robuxów. Oczywiście i ja nie żartuję. Mam na koncie 300 tysięcy milionów, 300 milionów robuxów i kto chce dostać ten milionik, to proszę, żeby subskrybować mój kanał i żeby nie przegapić żadnego mojego filmu, bo coś mało tych wyświetleń jest i że musicie dobić te 1000 subskrypcji i wtedy będziemy mogli coś tam zadziałać. Z czapką wyglądam lepiej. To więc nie wiem, co powiedzieć. Zapraszam. Oczywiście też, który chce, to rozdam bilety do Energylandii, którzy po prostu nie mieli okazji tam pojechać, bo ja byłem i bardzo fajne roller coastery. To jest zdalnie wodne i tyle. Idę do słonka, bo do słonka mi jest cieplej, widzowie. I właśnie. To wspominałem o tym konkursie. No po prostu Ja wam podeślę link do tego konkursu. Kto chce wziąć udział, to niech napisze biorę udział w komentarzu i jak będzie w 10 tysięcy łapek w górę. Dokładnie. To będzie, to jest stówę, dobiliśmy łapek w górę. I to czekamy na 1000 łapek w górę i 10 tysięcy subskrypcji. O nie, upadłem. To więc ja będę kończył ten odcinek bardzo długi. Chyba takiego się nie spodziewaliście odcinka bardzo takiego długiego. Może zrobię jakiś konkurs. Nie wiem, co to będzie jeszcze, ale to będzie konkurs i gdy dobijecie to wymarzone moje cześć 2000, to zrobię live'a na żywo i będzie moja też piosenka. A piosenka będzie się nazywała, uwaga, moja ulubiona albo będzie się nazywała Moje pierwsze 2000 subskrypcji będzie się tak nazywała ta piosenka i dokładnie, o nie, nałożyłem sobie na czapkę trawy trochę. Nie wiem, co jest. I tak może wyrwiemy trochę tej trawy tutaj, żeby mi to nie przeszkadzało w nagrywaniu odcinka na moim ogrodzie. Wyciszymy to. Wyciszymy to wszystko. I jeszcze mój odcinek będzie trwał niecałą małą godzinkę. Zrobię jutro z małą taką godzinkę i będziecie mogli zagłosować na I będziecie mogli, musicie po prostu, musicie znać ten. Za niedługo ja otworzę sklep, naprawdę. Będzie można tam kupić koszulki, bluzy z napisem Szymon 231. Dołączamy do teamu i do teamu moich widzów i tyle chyba z tego. Jak chcecie kolejny taki długi odcinek, to musi być pod tym filmem 10, nie 10, tylko 100 łapek w górę. Wiem, że wam się uda, wiem, że i musicie napisać komentarz i skomentować, jak chcę wziąć udział. Taki ma być komentarz. Muszę tutaj te kamyki, widzowie, muszę, bo te kamyki mi przeszkadzają w nagrywaniu odcinka. Wrzucimy je dokładnie. Tak się wyrzuca kamienie. Mamy jakiś patyk. O! Botek. Jak chcecie kolejny taki długi odcinek, to już wiecie, co robić i jakiś dmuchaniec. Jak chcecie, to zrobię chyba test zestawu sushi chyba z Biedronki. I to będzie taki short. To już nie jest short, to są odcinki już. Otworzyłem właśnie swój nowy, czyli możecie dołączyć. To ten zabatek to tutaj robi. Może zetniemy trochę krzaków, widzowie. Musimy to zrobić.
I dokładnie, bo to będzie koniec tego wspaniałego odcinka. Jak wam się spodobało, to więc zostawcie łapkę w górę. Będziemy im jeszcze pomóc dobić te 1000 moje wymarzone, czyli będzie na 1000, będzie przycisk wspierania mnie i będziecie mnie mogli troszeczkę powspierać i tam dacie mi i wtedy będę zarabiał na YouTube. To jest film trwa 10 minut. To więc trzymajcie się do następnego odcinka i papa, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale i komentarz i lecimy po 1000. Pa, pa!